Cześć wszystkim, z tej strony Lisek11. I zaczynamy kolejny odcinek Mirror's Edge.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
To kumpel Ropeburna?
Może. Chociaż wyglądał jak CPR. Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
Niewielu. Lepiej się zbieraj. Trzymaj się z dala od poziomu ulicy. Pełno tam niebieskich.
Okej. No to idziemy po tego drania. Hop. Jest. Złapałem. Dobra, zrobię chwilowo cięcie, bo chcę zobaczyć, czy mikrofon się nagrywa. Cięcie. Dobra, nagrywa się. Co teraz tu zrobić? Trzeba wcisnąć ten przycisk, bo te oba kraty były pod napięciem. Teraz możemy spokojnie przejść. Ło, jak mnie ścięło znowu. Co jest grane? Tu można pójść w dół, ale ja wolę bezpiecznie tą rurą. Tędy.
Szukam planów tego miejsca. To istny labirynt. Bardzo tu cicho. Nie dziwota, że Ropeburn je wybrał. Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
Tutaj.
Przeszłaś?
<clears throat> Teraz wchodzimy tędy.
A więc nie.
Łapiemy się. O, nie złapałem. Cholera. Trzeba się złapać tego czerwonego cyndzla. O właśnie. Ja zawsze tu wolę po ścianie. I chodzimy tędy. No, co jest kurna grane? Czemu ja mam takie ścinki?
Dobra. Żeby nie było, to jest najśmieszniejsze. Oni każą nam iść po drabinie. Można wejść to normalnie. Nie? A, nie udało mi się katurlu. Właśnie tak się dzieje, jak nie użyje się turlania przy wysokich skokach. I tak, jak widzicie, tu jest gaz ulatniający. Musimy wejść tu, żeby zakręcić zawór. A jakbyście słyszeliście czasami takie otwarcie niby bidona, to czyli, że ja mam jakieś picie obok. Bo sobie piję. No, teraz nic się nie ulatnia, więc teraz można spokojnie przejść. Poulatnia się... O, właśnie widzicie, tutaj jest zniszczona rura i z niej się ulatnia gaz.
Miller!
Poważnie?
Cholera. Nigdy nie ufać psom. Jest z Roburnem. Sam pewnie siedzi po uszy w Ikarze. Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope i Kay.
No dobra. Ja zawsze próbuję stąd wejść tu. I teraz też mi się udało. Teraz idziemy na samą górę. Ożeż cholera.
Wyskoczyć? Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
Możesz, kurna.
Faith.
Żeby nie było, tutaj musimy być na baczności. Udało mi się.
Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce. Wystawiłeś Kay Connors, prawda?
Tę policjantkę? Tak.
To miał być glina, prawda?
Nie wchodzę w politykę.
Kto zabił Popa? Ty?
Nie! Ja zatrudniłem profesjonalistę.
Kto?
Spotkanie mam jutro o 2:00. Atrium w galerii handlowej. Poznasz ich!
Po co widziałeś się z Millerem?
Ha! Na pewno zżera ci ciekawość. Wciągnij mnie, to ci powiem.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
Okej. Wow, wow, wow!
Oż cholera, co jest?
Cholera, Merk, ktoś strzela. Mają Roburna. Co jest?
Niebiescy zaraz wpadną na waszą imprezkę. Wjeżdżaj, Faith.
Nie no, naprawdę.
A trzeba zapamiętać tego skurwysyna. I teraz radziłbym nam wiać. Dlaczego się obróciłem? Bo trzeba szybko, szybko wejść do tej windy i wejść tutaj i wcisnąć ten przycisk. I broń Boże skakać! Nie wolno. Bo inaczej nas zabije. I wchodzimy przez tę wentylację.
Chyba Scyzor miał rację, że Ropeburn za tym stoi. Ciekawe, kim jest ten jego profesjonalista.
I tak. Ja nie radzę tu...
Ma tu sygnał, spróbuj znaleźć przejście.
I tak, nie radzę tutaj wchodzić przez te rynny, wejść tu i przebiec po ścianie, bo czasami te przebiegnięcie po ścianie w ogóle nie działa. Ja znalazłem skrót. Widzicie, tutaj jest ściana, nie? Wystarczy zrobić to. Aj. Nie tak. O. O właśnie. Już jesteśmy na górze. Jak widzicie. Dobra, to było dziwne. <laughs> Co się stało przez chwilę z jej ręką?
Sygnał ustawiony, chyba zgubiłaś niebieskich. Na jakiś czas. Wygląda na to, że stacja Riding Park jest zamknięta. Coś tam remontują.
Dobra, po ścianie. No co? Co?
O rany, niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Cave.
To nie radzę się śpieszyć, jak chodzi o tą bramę, bo ona zawsze przed nami się zamknie. Aha.
Niebiescy na wprost. Hej, szykuj
Co się dzieje?
się do starcia.
I tak, moja taktyka to jest taktyka CDDZO. Polecam ten kanał na YouTube. A to jest zabijanie po kolei i zabierać ich broni.
Jeszcze dwóch. Za mną. Jest jeden. Mówiłem?
W końcu peronu jest zejście na tor. Może tamtędy wyjdziesz.
Teraz jest po wszystkim. Teraz idziemy po tej drabinie. Dobra, chwilowo mamy spokój. Ale tylko chwilowo. Tak, tych drzwi chwilowo nie otworzymy. Musimy znaleźć przycisk. Wchodząc tutaj na ten pręt i wchodząc tutaj, tu są czerwone drzwi. I tu mamy przycisk. Ja! Jak widzicie.
Niebiescy coraz bliżej. Ruszaj się, Faith. Tracę twój sygnał.
Raz, jak tutaj miałem ten rozdział, jak otworzyłem te drzwi, co przed chwilą, to się przeraziłem. Dlaczego? Bo nasz pociąg, niby można tak nazwać, albo metro, <laughs> było przed oczami. Tu idziemy w dół. A, nie udało się. Musimy wejść na ten pręt. No co jest, kurna? Ale nie tak! <laughs> Co? What the fuck? A, wiatrak mi przeszkadza. Wszystko jasne. Cholera!
Dobrze, mam cię z powrotem. Wygląda to na pomieszczenie wentylacyjne. Spróbuj wyłączyć wiatraki. Za nimi są zwykle tunele dla obsługi.
Kurna! Czemu nie mogę wejść przez ten głupi pręt? Co? No umiem stąd wziąć ten pręt! Ty nie miałeś przez niego przeskoczyć! No nie. No co jest, kurwa? Chyba mnie dzisiaj gra nie lubi. No nareszcie! Tutaj wchodzimy po ścianie. I ten przycisk. On zatrzymuje wentylatory. I wchodzimy w ten wentylator. I musimy to zrobić szybko, bo zaraz się wiatraki uruchomią.
Wejdź pociągu. Spróbuj pociągu.
Kurna! Jak widzicie, policja chce przejść przez drzwi, toronuje.
Wejdź pociągu. Spróbuj pociągu.
My musimy wejść na pociąg.
Ja nie mogę znaleźć dachu. Znajdź wyjście na
Teraz! A! I właśnie...
Cholera, niebiescy zatrzymują pociągi w tunelach.
I tak, radziłbym szybko biec do drzwi.
Za plecami masz pociąg. Miasto na to.
O matka, a co to za światełko?
Dobra robota. Nieźle. Jeśli wpadniesz w tarapaty, Celeste jest w pobliżu. Pomoże ci.
No i koniec rozdziału. Tak.
O czym myślisz? O mordercy. Tak? Tak.
Kurde, one piją, ja piję, no kurde.
Dostałam cynk o spotkaniu Merka.
Pełen kites.
Chyba tam zajdę. Cholera, Faith, czemu to robisz? To nie twoja walka, nie wiem, schowaj się gdzieś. Kiedy byłam dzieckiem, nie lubiłam żadnego miasta. Moi rodzice lubili. Przynajmniej uważali, że coś warto bronić. Mama i tata przyjaźnili się z Pope'em. Organizowali protesty, pikietowali przed biurem burmistrza, zabierali nas na pochody. Wtedy nie rozumiałam, dlaczego. Merk mówił, że twoja mama zmarła. Zabili ją w czasie zamieszek w Śródmieściu. Marsz z tragicznym finałem. Przykro mi. Potem jakoś nasze drogi się rozeszły. Ojciec sobie tego nie wybaczył, a ja po prostu niedługo później odeszłam. Nie potrafiłam mu wybaczyć. To tu poznałeś Merka? Na filmie. Na włamaniu do jego mieszkania. No coś ty. Nigdy o tym nie wspominał. Zaproponował szkolenie. Wydawało mi się, że to dobry sposób na zejście z ulicy. Niewiele więcej mi zostało. To, co teraz robisz, to najszybsza droga do grobu. Wrobili w to moją siostrę. Muszę oczyścić jej imię. Jestem jej to winna. Przetrwam. Tym się przecież zajmiemy. Przetrwanie jest przereklamowane. Trzeba też trochę pożyć.
No tak.
Pójdziesz ze mną jutro? Przydałaby mi się pomoc. Nie mogę. Drake ma dla mnie robotę. Mówi, że za dużo się opijam. Słuchaj, muszę iść. W porządku. Wkrótce znowu będą do mnie strzelać. Ruszaj. Faith, uważaj na siebie.
No.
Galeria handlowa New Eden jest na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przejeżdżał burmistrz Callahan, więc pełno jest blokad.
Mhm. No dobra. No to zrobimy ten rozdział w następnym odcinku. Pa, na razie i cześć.